Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Unturneda. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Szczerze to nie wiem. Ogólnie to przygotowałem na odcinek kawałek podłogi. Dorobimy sobie tutaj więcej. Z czasem zrobimy sobie ten dom dość duży. Zrobimy sobie garaż i tak dalej. Mam tutaj naprawdę fajny plan. Ale ogólnie to zobaczyłem tam zwierzęta i chciałbym sobie upolować mięcho, bo daje naprawdę dużo plusów, jakby tak można to ująć. Znalazłem też rzeczy do naprawiania samochodu i wymieniania kół. Oho, trzeba więcej. Zwykle potrzeba jednego pocisku. No, gdzie on polazł? Idziemy na niego. Chociaż nie no, podjadę samochodem. W końcu po to go mam. Teraz już się nie muszę zbytnio martwić o paliwo. O właśnie, weźmiemy sobie tutaj wszystko. Najwyżej będzie trochę biały ten dom. W, te, w tej grze chodzi o to, że tak naprawdę wszystko się liczy. Cokolwiek znajdziemy i może nam się przydać, po prostu to bierzemy. Nawet gdyby miało to oznaczać, że na przykład coś będzie wyglądać słabo. Wszystko jest tutaj po prostu na wagę złota. O nie, ale po co mi to? Wyjąłem już z tego magazynek, już mi niepotrzebne. Nauczyłem się korzystać z magazynków, z, z paczek z amunicjami. Trzeba przerobić amunicję z paczki na magazynek. I się wsadza w pusty magazynek. Tak właśnie ścinałem drzewa. Nie, no, no tak, tak szczerze to nie. <laughs> Jakbym, chociaż no w sumie i tak mogę naprawiać samochód teraz. Um, chyba się tłumik zepsuł. Mhm. No cóż. O, no teraz tylko siekierka widzę. Słabo. Nie no, tak szczerze słabo, bo... No, w sumie znalazłem chyba tam drugi jeszcze taki. Ale to źle, że one się marnują, przepraszam. Bardzo źle. Te zwierzęta chyba jeszcze nie są dopracowane.
Pomógłbym, ale zombiak stoi blisko. <laughs> Sorry. <laughs> O nie. Zero respa. Życie. Trudno, nie chce mi się pójść drugiego. Chociaż skoro się zbugował, może zdołam go dobić w ten sposób. To byłoby całkiem spoko. Czyż nie? Oczywiście, że tak. Aha, odbugował się. Kurde. Szkoda. Naprawdę szkoda tego jelenia. On naprawdę ma naprawdę bardzo dobre statystyki. Pokażę wam ogólnie, jak się naprawia samochód. No nie. Nie wierzę. Miejsca zaczęło mi brakować. Tłumik pewnie można naprawić. W końcu itemki tego typu zawsze da się naprawić. Nie ma nie. Po prostu, no. Taka gra. O nie, mój samochód. Tam stoi. O kurde. Co, o co chodzi? Dostałem powiadomienie o czymś takim, że będzie pełny księżyc, ale ja nie mam pojęcia, co to da, co to robi. Dużo się zmieniło w tej grze, odkąd ostatni raz w nią grałem. I dodano tyle rzeczy, że ja nie mam pojęcia, co się w tej grze odwala, za przeproszeniem. Gdzie ja odjechałem w ogóle? Gdzieś tam mamy zalątek naszego domu. Ale full moon na pewno nie oznacza czegoś takiego, że przyjdą jakieś magiczne wróżki i będzie super. Pewnie przyjdzie więcej zombiaków i będą mogły widzieć dalej. W skrócie taka noc dam ci w dupę. O, piękna nazwa. Noc dam ci w dupę. Mhm. To jest zupełnie normalna nazwa. Chociaż tak po zastanowieniu to chyba nie jest normalna nazwa. Kto by się tym przejmował? Dobra, mamy wall. Raz, dwa i trzy. Doorway. I door. O nie. O nie, potrzebujemy skrapa do tego. Najgorzej. O nie, my nie mamy pilarów. O nie. Chyba nie, będzie, nie będę miał czasu na ścinanie normalnie. Raz, dwa, trzy, cztery. O kurde. Ale szczęście. Raz, dwa. Będzie kolorowy domek. Hehe. Hmm. No cóż. Ciekawe, czy dźwięk nagrywa się, nagrywa się podwójnie, czy normalnie, bo ostatnio mam taki problem, że dźwięk mi się nagrywa podwójnie.
Heh, najwyżej odcinek nie wejdzie. <laughs> Jezus Maria. Wycinanie będzie wtedy na nic. To takie smutne. Nawet nie wiecie, ile, ile czasu zajmuje wycięcie odcinka. Chociaż może niektórzy wiedzą. Część moich widzów na pewno wie. Wiem, bo sprawdzałem. O kurde. Co się przy widzach rozbierasz? <laughs> X D. Chyba wszystko, chociaż nie, brakuje sufitu. Ech, jednej belki. Tu kurde jakiś specjalny księżyc, kurde jakieś cudawianki. Ja sobie po prostu ścinam drzewo. Co? Na hita, ale szczęście. Drzewo na hita schodzi na pewno, naprawdę nieczęsto. Trzeba mieć w cholerę szczęścia. No ale mam samochodzik, mamy sobie skrzyneczki, mamy sobie domek, potem go będziemy rozbudowywali. Ale na razie nie mogę. No i teraz, no, crafting. Dostałem osiągnięcie crafting. Spoko. Dalej nie mam skrapa. Czy mogę zdobyć skrapa tak o? Zobaczmy. No, mogę przerobić sobie... O, to mam fajny plan. Tam gdzieś leżał karabin bez magazynka, bo już jeden taki mam. I wtedy będziemy mogli go przerobić na metal i będziemy mieli drzwi. I będzie bezpiecznie. O, jest. Teraz go przerabiamy. Proszę nie powiedzcie, że wzięło mi mojego ulubionego. Kurde, wziął mojego ulubionego. Musiało to gówno wziąć mojego ulubionego, prawda? Musiało! No dobra, przepraszam. Przepraszam. Nie jest mi przykro. <laughs> Dobra, przeładuj to. Przygotowuję się na najgorsze na tą noc. Naprawię sobie samochodzik, jeśli coś trzeba. Dobra, nie trzeba, ale mogę sobie dotankować. Ogólnie to samochód ma bagażnik. To jest logiczne, nie? No jak sobie tak wchodzę, wchodzę w ekwipunek, to tutaj mamy sobie zachowane do przedmioty do przetrwania, no. Sobie wziąłem. Tylko że zamiast tego batonika to ja bym sobie bardziej wziął po prostu strzałę, bo nie mam po prostu nic naładowane. O, czekaj, muszę wyjść. Wyjść tu, znaleźć tą strzałę. Jest tu.
Idealny moment na zabawę pomiędzy ekwipunkami. <laughs> Tutaj jest jakiś pełen księżyc. Chyba coś mi tam świta. Pełen księżyc to chyba był ten, w którym zombiaki miały chyba jakieś moce, czy coś w tym stylu. Były chyba wtedy jakieś lodowe zombiaki. Coś takiego. Ale ja tylko sobie tak mówię, nie że tak na serio jest, bo nie mam pojęcia tak dokładnie. No i co teraz, jak wezmę sobie dur. Teraz do odmiany brakuje mi drewna. To sobie wykopiemy tym razem samochodem, bo już mi się nie chce inaczej. Coś nie pykło. Właśnie przyjechałem po czymś. Co to jest? A, to jest po drzewie. Nie, tak sobie, że to się nie, i, i, w ogóle nie stosuje, nic się nie dzieje. Ale może pójdziemy do miasta? Skoro jeszcze ani razu nie miałem tego księżyca, księżyca, to znaczy, że to pewnie jakiś specjalny księżyc i pewnie nieczęsto się pojawia. To zaraz se pojedziemy, tylko skończymy ten domek. Coś tu na szybko skleciłem. O nie, tu chodzi o plank. Najgorzej. Po co oni wprowadzili ten plank? W sensie deskę, o to chodzi. Po co? Szczerze, po co? Co one w ogóle dają? To na razie będzie bez drzwi, no trudno, no. Trudno, no. Potem będą drzwi. Dobra, idziemy do miasta. Czuję, że to jest zły pomysł, ale zrobimy to. Mimo że mam prawie stuprocentową pewność, że zombiaki będą dużo silniejsze i pewnie będzie, będzie trzeba po prostu zadać dwa strzały w głowę, a nie jeden. W sumie to niewiele. Chociaż to zależy. Co to za czerwone światła? Chyba nie zombiaki, nie. O kurde, to zombiaki. Zaczynam się ich troszeczkę bać. Może to wydawać się wam śmieszne, ale one rzeczywiście mogą być trudniejsze do pokonania. Nie pomyślałem. Zapomniałem założyć tłumik. Uciekaj! A, głupi ja. Ha, nie umiesz biec dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale umiesz biec jakieś piętnaście. Więc w sumie i tak szacun. Brawo. Serio szacun. Ja tak nie umiem.
Przynajmniej wiemy, jak wyglądają zombiaki. Przynajmniej nie trafił nam się lodowy zombiak. Pamiętam, że był taki, chociaż może je usunęli. Pamiętam, że były strasznie trudne do pokonania, bo one potrafiły zamrozić kompletnie samochód. O, spoko. Idealny, idealny timing na powiadomienie. Dobra, jedziemy normalnie, bo zaraz mnie po prostu rozwali to jeżdżenie powoli. Z tym jeżdż- Co to jest jeżdżenie na, za, na ostrożnie? <laughs> Nie da się jeździć ostrożnie. Zwłaszcza jak ci gonią zombiaki. Tak, to jest piękne. No ale będą się w końcu te skrzynki przenieść niestety. I ja po prostu to wiem. No to sobie rozbudujemy domek. Nie będę walczyć z nimi. Kiedyś zrobię odcinek z walczenia z nimi, ale na pewno nie teraz. Dobra, mamy sobie birczowe takie, o proszę, o, o proszę. No, przyczep się. O, dziękuję. <laughs> To jest piękne. To jest po prostu piękne. Myślę, że taki, taka wielkość domku nam wystarczy na początek. I tutaj to budujemy potem. Myślę, że jak to zbudujemy, to skończymy odcinek, bo już pewnie jest dość długi. Nie będę was zanudzał przecież. Chociaż pewnie tak wytrzymaliście do pięciu minut filmu maksymalnie. Więc jeśli dotrwaliście dalej, to szacun. Szczerze, szacun. Przepraszam na chwilę. Wróciłem. Przepraszam za chwileczkę. Już. I mamy tu mieczek. Możemy iść z nimi powalczyć. Ale myślę, że najpierw wolę skończyć. O właśnie, przecież mia- robiłem trochę tych desek. Więc powinno ich trochę tutaj być. Może wystarczą na do, no zrobienie tego, ten, tych drzwi. Zobaczmy, żeby tylko. Chciałbym. Starczy. Ha, no i dobrze. W końcu zrobiłem coś bez problemu. Haha. Jestem z siebie dumny. Czy to są te drzwi? Nie, to, to nie są drzwi. To są drzwi. Proszę.
Mogę się tak nimi bawić w nieskończoność. Ale mam inne rzeczy do zrobienia. Już wiem, czym będę wkurzał ludzi na, na serwerach multiplayer. To jest rzeczywiście irytujący dźwięk z czasem. Za, zapewniam was o to. Ludzie się będą na to wkurzać. Chociaż to chyba nie jest dobry pomysł, żeby wkurzać ludzi na serwerach multiplayer. To się nigdy nie kończyło dobrze. Nigdy. Dobra. Trzeba to naprawić. No, w sumie lepiej naprawić. Jak zombiaki atakują, to mają zwiększony damage, jak patrzyłem. Dobra. Lecim do nich. Właśnie, to może być garaż. Bo na razie wystarczy nam taka jedna kratka w sumie. Ale zaparkowanie tego to będzie zło. O nie, no najgorzej. Trafiłem? No, prawie idealnie. Ale w sumie tutaj są garaże. Więc jakbym sobie coś takiego zrobił, no to wyglądałoby na, na pewno fajnie. Dobra. Idziemy do bazy wojskowej, chociaż oni to nie wiadomo, może mogą mieć nawet pistolety. Mhm. No, wyglądają trochę creepy z tymi czerwonymi oczami. To niby tylko czerwone oczy, a i mimo wszystko i tak spoko. To jest takie, e, takie, o kurde, on jednak może być niebezpieczny i się po prostu człowiek zaczyna bać. Czemu ja cały czas nie byłem z noktowizorem? Ale to jest po prostu zmieniona twarz, a jednak mimo wszystko ma się takie, hmm, on to jednak może być niebezpieczny. A w ogóle, jak tak najeżdżam, to macie takie napisy, missing power sources. Jakoś tak to się wczyta. No to można sobie budować generator, jakby się ktoś pytał. I tak można wstrzymać oddech, żeby mieć zwiększoną celność. Co to za fioletowe coś? To chyba gwiazdy, o ile się nie mylę. Gwiazdy? Tak, chyba gwiazdy. Tak, to są gwiazdy. Trochę was powkurzamy. A jeśli dotrwaliście do tego momentu odcinka, to gratuluję. Niewiele osób daje radę. Dobra, doleję sobie. Ktoś tu jest? I nie ma. Magia. O kurde!
O kurde, zawał. Co? Ktoś jeszcze? Jezus, już myślałem, że jeszcze kolejny. Tak sobie wchodzę na leci takie, aha, tu nikogo nie... O kurde. O kurde. <laughs> Co to jest? A, tego nie potrzebujemy. Ale można robić wybuchowe strzały z tym, kurde. O, mamy Avengera. Ale szczęście. Avenger to taki pistolet specjalny. Dobra, zdejmujemy tłumik z tego, bo i tak już nie mamy do tego amunicji. Może i celownika do tego nie mogę mieć, ale mogę mieć to. Zresztą pamiętam, że Avenger mógł... Miał tam jakąś specjalną opcję, ale niedokładnie pamiętam co. Zobaczmy, może tutaj mamy znowu jakieś fajne itemki albo tam. To nie jest fajny itemek, ale to jest fajny itemek. Im więcej takiej amunicji, tym więcej będę mógł mieć amunicji do karabinu. Logiczne. Tylko dla niektórych. No nie, aż dwóch ich. Ciekawe, kiedy skończy się tłumik. Zobaczmy. Szybko schodzi ten tłumik. Dajcie mi kolejny plosę. O, flashbang? O kurde, ale fajno. Co to było? Nic serio nie widziałem, co to było. To było coś... Coś chyba specjalnego, bo było podświetlone, ale nie wiem, nie patrzyłem serio. Co? Tutaj coś jest. Pick up military tracer. Co to jest tracer w ogóle? What? Co to jest ten cały tracer? O kurde. Mogę nim przeładować? Mogę. I co, że on sam namierza? Czy co? To byłoby naprawdę dziwne, gdybyśmy mieli. O kurde, ale się można obłowić tutaj. Yellow smoke. Właśnie tutaj coś malutkiego jest. O, Avenger przyda się. Nie spodziewałem się aż takiego dobrego łupu. A ogólnie to przepraszam, bo przeze mnie, że zginąłem przez tego olbrzyma za pierwszym razem. Czy wy to słyszycie?
Co? To tutaj jest ktoś jeszcze? Jakieś boty? Bo z kimś to ja na pewno nie gram. To było dziwne. Że co, że... Chyba mi nie powiecie, że zombiaki niektóre mogą jeździć w tą noc. To byłoby naprawdę już wtedy kompletny odlot. Co jest? Mam mieszane uczucia. O kurde. To zjechało aż trzydzieści siedem. To był zrzut! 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 Biegniemy. O kurde. Stres. To jest po prostu stres. W życiu czegoś takiego nie widziałem w tej grze. O kurde. To jest kompletnie nowa rzecz dla mnie. Ta gra się tak zmieniła, że to jest dla mnie kompletnie osobna gra. Jakbym jej po prostu nigdy nie znał. I mamy magazynek do niego. Ten se też przeładujemy. Przydałoby się jeszcze naprawić ten magazynek. Zobaczymy, co jest potrzebne do naprawy magazynka. Tu gdzieś jest zrzut. Tylko gdzie dokładnie, to nie patrzyłem. Ja nie wiedziałem, że gdzieś są tutaj zrzuty w ogóle. One się na mapie nie pokazują. Gdyby były na mapie, to bym już pewnie od dawna wiedział, że są jakieś zrzuty. Zawsze tylko słyszałem jakieś dźwięki i tyle. Tam jest chyba zrzut. Zaraz zobaczymy z celownikiem optycznym. Mam nadzieję, że ten zrzut to nie jest jakiś fake. Że jest pokazane, że... O nie, ja nie mam wody. O, o. Ja zaraz zacznę zdychać. Pozwólcie, że użyję komendy. Dobra, teraz myślę, że już okej. No nie, zrzut musiał być gdzieś w mieście. Seriously. Ja naprawdę dalej niezbyt ogarniam, gdzie ten zrzut spadł. On spadł naprawdę daleko. Eee... I teraz nie wiem, jaki ma być tytuł odcinka. Albo będzie zrzut, albo będzie dom. Zależy, czy znajdę zrzut. On spadł gdzieś tutaj, w tych okolicach właśnie. Gdzieś tu. Ale nie sądzę, żeby spadł do miasta. Chociaż no mógł spaść do miasta, ale najwyżej sobie przeszukam. Nie wiem, czego się spodziewać po tym zrzucie. Nie wiem, może generuje jakąś dziurę, co by mi pomogła znaleźć tego, co potrzebuję.
No, nie powiem. To wygląda jak coś nowego. Tak, to jest ten zrzut. Przez to słońce nic nie widać. Co to jest? Oj, będzie testowanko. Hmm. Już lubię te dropy. Cóż, stwierdzam, iż mam dość dużo amunicji do przeładowywania tych wszystkich magazynków. Jednak chyba nawet to mi nie wystarczy. Walić to drewno. I tak mogę je potem zbierać, więc mogę sobie zostawić. Drewno co chwilę się respi wszędzie. Ale oczywiście takie, takie rzeczy, co trzeba sobie znaleźć, to takie, takie na przykład jak to. Ja dalej nie rozumiem, jak ten tracer działa. Zużyło mi dziesięć pocisków na jeden. To nie wiem, to jest jakiś specjalny rodzaj magazynka, który wystrzeliwuje po dziesięć pocisków naraz, przez co ma taką siłę rażenia, że aż zło, czy co? Coś w takim stylu, że... E? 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 O co, come on? Help! Ja dalej przestaję... Ja mam teraz kompletny mindfuck w głowie. Z, z góry przylecuje jak, jakiś samolot, zrzuca mi jakiegoś dropa. Ja nie mam pojęcia, co się odwala. Przychodzę do tego dropa, a tutaj kurde tyle broni. Jezus, zakładaj to. Nie mogę zostawić toporka ani amunicji. To byłoby głupie z mojej strony i to tak naprawdę w cholerę głupie. Specjalnej amunicji też zostawić mi nie wolno przecież. Dobra, bierem to. Ja to bierę. Głupie by było z mojej strony nie wzięcie tego wszystkiego. Ale nie wiem, czy będę miał odpowiednią ilość miejsca na to wszystko. Oj, nie wiem. Szczerze. Chociaż chyba wystarczy. Mhm. Wystarczy. Jeszcze będzie, jeszcze mi zostanie ich troszeczkę. Ale kurde, co to jest w ogóle? Ja nie, nigdy nie, nie spodziewałbym się tego po tej grze nigdy. To mi się najbardziej podoba. Ale serio, co to jest?
Mhm. No, czuję, że będę tych, tych dropów wyczekiwał więcej. Oj, będę. I nikt więcej nie przelezie? Przecież jeszcze w środku wieży był. A, nie, no nie, chyba że trzeba wleźć na górę. To myślę, że na końcowym widoku z góry zakończymy odcinek. A gdyby mu tam... Nie, no nie będę marnował na niego granatów, no jeszcze mnie aż tak nie pogięło. Ale pogiąć to i tak mnie już pogięło. I na tym widoku skończymy odcinek. O, Ace Clip. Przyda się. Binokulary też. O, soda. O, jakie fajne dropy wszędzie. Hmm, hmm, to najwyraźniej już klasyk. Piękne to jest. No cóż, żegnam się z wami. Pa!